Dzisiejszy bohater to samochód, który totalnie nie pasuje do rajdów, bo po pierwsze to Saab, a Saab to taki spokojny i opanowany architekt, a nie emocjonalny Włoch czy stanowczy Niemiec. Po drugie, model ten ma napęd na przód. A to trochę tak, jakby ten chłopak chciał przebiec maraton i może mu się uda, za to szacun, ale na podium to nie ma co liczyć. Po trzecie, jego silnik ma 3 cylindry, pojemność to 841 cm3 oraz moc 38 koni. A tyle mocy to mają włoskie skuterki, a nie rajdowe samochody. Tutaj nic nie pasuje, aby to było auto rajdowe, a jednak ta fura stała się rajdową legendą.
This is the bubble for the lead. All right, keep it together. That's it. Keep it together. Keep it together. Down the front straightaway, rubbing into the wall, and it crashes it. This is huge.
Saab 96, bo o nim będzie mowa, pojawił się w 1960 roku. Tylko nie mylić z 69. Dobra, dobra, czas wyjaśnić tę nazwę. Saab 90 to powojenny samolot pasażerski. Saab 91 to znowu samolot treningowy. Saab 92 to pierwszy samochód osobowy od Saaba. Znowu 93 to był jego następca, następnie mamy 94, a to nie jest jego następca, tylko Sonett Super Sport. Następnie 95 to było kombi tego modelu 93, no i 96 to jest następca tego modelu 9-3. Więc model 9-6, tak jak mówiłem, miał napęd na przód, do tego silnik trzycylindrowy produkcji Saaba oraz koni tyle co Cinquecento 700. To jednak mu nie przeszkadzało, aby zacząć rywalizować w rajdach. Jasne, samochód został wzmocniony, no ale to było w stylu z czasu 26,5 sekundy. Udało mi się zejść do czasu 14,8 sekundy do setki. No a do tego model ten miał tylko trzybiegową skrzynię biegów. No bieda straszna, ale w 1960 roku Saab 96 w serii ERC, czyli European Rally Championship, 4 razy był pierwszy, 5 razy był drugi i raz trzeci. Grubo, co nie? No i nie myśl sobie, że nie miał rywali, bo ścigał się choćby z takim Porsche 356, który jest autem sportowym, a nie rodzinnym przednionapędowym autkiem z trzycylindrowym silnikiem. No ale Saab 96 nic sobie nie robił ze swoich cech. I w 1961 roku 3 razy zajął pierwsze miejsce, a w 1962 miał dwie wygrane i jedną w słynnym rajdzie Monte Carlo. No a na sezon 6-3 przygotowany był model Sport.
Model Sport dla ludu miał 51 koni. I takie tam sportowe dodatki. Znowu rajdówka miała jakieś 75-80 koni i to jednak już było za mało, bo w sezonie 6-4-6-5 nie udało się wygrać żadnego rajdu i tylko w 65 roku dwa razy byli na drugim, co i tak jest sukcesem. Ale Saab chciał więcej. Tym bardziej, że w sezonie 6-6 na swoim podwórku, czyli w rajdzie Szwecji, udało mi się przyjechać na pierwszym i drugim miejscu. Silnik sześciocylindrowy to najbardziej zróżnicowana jednostka, bo może to być bokser, układ widlasty, czyli V oraz rzędówka. Tam się dowiesz wszystkiego o tych silnikach. Jeśli jednak mówimy o silnikach czterocylindrowych, to z góry zakładamy, że jest to układ rzędowy. No ale tak jest dziś, bo kiedyś... No ale po kolei i tak. Saab 96 oryginalnie miał silnik sabowski, trzycylindrowy, któremu zaczęło brakować energii, więc zgłosili się do Forda po silnik czterocylindrowy, ale w układzie V. I były takie dwa silniki. Dokładnie tak. I pierwszy taki V4 powstał w Wielkiej Brytanii. Wkładali go choćby do Forda Capri, a sam silnik mógł mieć pojemność 1.7 oraz 2.0. A cylindry w tym silniku pracowały pod kątem 60 stopni. Tak samo jak w tym silniku w Saabie. Tylko że ten w Saabie został zaprojektowany do Forda Taunusa i zrobiony był w Niemczech oraz mógł mieć pojemność od 1.2 do 1.7. I co ciekawe, to właśnie z tego silnika później zrobiono V6 i taki silnik znajdziesz w tym aucie. To jest Ford Sierra XR4i, ale o tym aucie już mówiłem i link do tego masz w karcie. Więc od 1967 roku Saab miał już silnik V4 i to są te modele z innym dziubem. Tak, dzióbkiem. Okej, już wyjaśniam. To jest oryginalny Saab 9.6, który pojawił się w 1960 roku. Następnie model ten ma zmieniony przód, aby zmieścił większy silnik. No i pod koniec lat 60. pojawiła się jeszcze taka wersja. W każdym razie Saab 96 od 67 roku startował w rajdach z silnikiem V4 od Forda. Więc udało się Saabowi wygrać w rajdzie Czechosłowacji, gdzie ukradli zwycięstwo Sobiesławowi Zasadzie, który był drugi w Porsche 912. Jednak kolejne lata już nie były takie dobre. Ale Saab szykował zmiany na pierwszy sezon IMC, czyli International Championship for Manufacturers.
Mamy 1970 rok, czyli pierwszy sezon, w którym producenci zbierają punkty. Saab przygotował zmiany w modelu 9.6, czyli lepsza szpera oraz trochę mocniejszy silnik i ostatecznie model ten dojechał na czwartym miejscu w generalce. No a potem było lepiej. W sezonie 7.1 Saab ostro powalczył, bo teraz miał silnik 1.7 zamiast 1.5, choć dalej to było V4. I tym razem rzucił się na walkę z Alpine oraz Porsche i w sumie udało mu się wyjść obronną ręką. Okej, Alpine było nie do dogonienia, ale Porsche 911 musiało uznać wyższość Saaba 96. A głównie za jego kierownicą siedział Szwed Stig Blomqvist, który lubił luźne tereny i na przykład w 1972 roku dojechał na drugim miejscu w rajdzie Wielkiej Brytanii. I oczywiście szwedzkie auto lubi szwedzkiego kierowcę i szwedzkie rajdy. Więc ten pakiet sprawdził się w zimowym rajdzie Szwecji, gdzie Stig prowadząc Saaba 96 był pierwszy w 72 roku i był pierwszy także w 73. No ale im dalej w las, tym Saab nie wytrzymywał tempa z rywalami. Jednak nie ma się co dziwić, bo później jeździły takie potwory jak czyli Lancia Stratos. W każdym razie Saab 96 jeździł w rajdach do około 1977 roku i co najważniejsze, nie snuł się na końcu stawki, ale trzymał się blisko czołówki. Później jednak poszedł na emeryturę i został zastąpiony nową bronią Saaba. No ale o tym aucie dowiesz się z innych odcinków. Dobra, to teraz czas zobaczyć, gdzie plasuje się ten model, który nie pasuje do rajdów. I tak, auto od 1960 roku wygrało 20 rajdów. Do tego 30 razy było drugie i 18 razy pierwsze. Więc licząc 3 punkty za każdą wygraną, 2 za drugie miejsce i 1 za trzecie, to nam wychodzi... Wygląda to tak, że przednionapędowy Saab ma więcej punktów niż sportowe auta. I wiem, że Saab zaczynał w innych czasach, ale widać, że dobrze wykorzystał swój czas. Znowu jeśli chodzi o Monte Carlo, to wygrał 2 razy i 2 razy był trzeci, więc aktualnie wskakuje na trzecie miejsce. I co? Spodziewałeś się tego po Szwedzie? Daj znać w komentarzu i pamiętaj o subie oraz o tym dzwonie, bo my idziemy szykować kolejną rajdową legendę, a będzie to...